Cześć, dzisiaj zajmiemy się wyrażaniem różnych emocji, a także związkiem z gramatyką, jakie ich używanie niesie ze sobą. Mamy tutaj kilka przykładowych wyrażeń, na przykład wyrażenie tego, że coś nam się podoba, na przykład me gusta, me encanta, że coś nas wkurza, nie możemy czegoś znieść, odio, czyli nienawidzę, no soporto, nie znoszę, estoy harto, mam dość, me sienta mal, nie pasuje mi. Również wyrażenia związane z tym, że jest nam przykro, że jest nam smutno, me da pena, przykro mi, me preocupa, martwi mnie. Popatrz teraz, jak te wyrażenia działają z czasownikami i rzeczownikami. Me da pena castrar a mi perro. Szkoda mi jest kastrować mojego psa. Me gusta bailar. Lubię tańczyć. Odio limpiar. Nienawidzę sprzątać. Zauważ, że we wszystkich tych przykładach po czasowniku, który wyrażał daną emocję, pojawiał się bezokolicznik. Było to związane z tym, że dana osoba mówiła o własnych wrażeniach i własnych emocjach związanych z tym, co sama robi. Popatrz na ten przykład. A Sara le encanta bailar. Sara uwielbia tańczyć. Komu się tak bardzo podoba taniec? Sarze. I kto ma tańczyć? Sara. Więc oba czasowniki encantar i bailar tak naprawdę nawiązują do tej samej osoby. Podobnie jest ze zdaniem odio ver a la gente feliz. Nienawidzę widzieć ludzi szczęśliwych. A więc znowu dwie formy czasownikowe odnoszą się do tej samej osoby. Ale popatrz na inne przykłady. Me preocupa el futuro. Martwi mnie przyszłość. Estoy harta de mi trabajo. Mam dość mojej pracy. Me gusta la sal. Lubię sól. Te zdania pokazują Ci, że również w drugiej części zdania może się pojawić rzeczownik. Możesz mówić o swoich emocjach nie do czegoś, co jest wyrażone czasownikiem, lecz rzeczownikiem. Ale teraz coś, na co czekałeś bądź czekałaś. Coś świetnego. Chodzi o to, że wyrażając emocje, możesz używać subjuntivo. I jak najbardziej będziesz zmuszony i zmuszona do tego. Me da pena que sea así. Przykro mi, że tak jest.
Estoy harta de que seas tan egoísta. Mam dość tego, że jesteś takim egoistą. Bądź taką egoistką. No soporto que la gente me corrija. Nie znoszę tego, że ludzie mnie poprawiają. Tak jak mogłeś bądź mogłaś zauważyć, konieczność użycia trybu subjuntivo pojawia się wtedy, kiedy jedna osoba mówi o swoich emocjach związanych z tym, co robi druga osoba. Tak jak tutaj. Me gusta que siempre estés dispuesto a ayudarme. Podoba mi się, lubię to, że zawsze jesteś gotowy pomóc mi. Komu się to podoba? Mnie. Kto jest gotowy do pomocy? Ty. I jeszcze jeden przykład. Odio que me mientan. Nienawidzę tego, że mnie okłamują. Kto nienawidzi? Ja. Kto mnie okłamuje? Oni. Tak jak widzisz, mamy tutaj relację pomiędzy dwiema osobami. Komuś coś pasuje, komuś coś się nie podoba, kogoś wkurza, że inni, inne osoby coś robią. Ale, tak jak właśnie widzisz, mamy dwie karty wyjścia z użycia subjuntivo. I już Ci pokazuję jakie. Możesz ominąć użycie subjuntivo wtedy, kiedy zamiast que w zdaniu złożonym użyjesz cuando. No soporto cuando la gente hace mucho ruido. Nie znoszę, gdy ludzie robią dużo hałasu. No aguanto cuando alguien me visita sin avisar. Nie znoszę, gdy ktoś odwiedza mnie bez powiadomienia. Zauważ, że istnieje jednak pewna różnica w sytuacji, kiedy użyjesz que bądź cuando. Me da rabia que gaste todos nuestros ahorros en viajes. Wkurza mnie, że wydaje całe nasze oszczędności na podróże. Me da rabia cuando gasta todos nuestros ahorros en viajes. Wkurza mnie, gdy wydaje całe nasze oszczędności na podróże. A więc w pierwszym zdaniu to wydawanie może być nawykiem częstszym. On bądź ona zawsze tak postępuje. Natomiast w drugiej sytuacji wkurza nas to, gdy już to ma miejsce, a niekoniecznie jest czymś częstym. I mamy jeszcze jedną możliwość uniknięcia użycia subjuntivo. Będzie to wtedy, kiedy skupimy się, skupimy nasze emocje na osobie, nie na uczynku. Popatrz na te przykłady. Odio a las personas que me piden favores. Nienawidzę osób, które proszą mnie o przysługi.
Odio que las personas me pidan favores. Nienawidzę tego, że ludzie proszą mnie o przysługi. Widzisz? W pierwszym zdaniu skierowaliśmy nasz gniew na osoby. Wiadomo, że prawdopodobnie, najprawdopodobniej to, co nas w nich wkurza, to właśnie to, że nas proszą o coś. Jednak gdy nasz gniew skierujemy na osobę, nie na uczynek, używamy trybu indicativo. Natomiast drugie zdanie już Cię nie powinno zaskakiwać. Odio que las personas me pidan favores. Nienawidzę, że ludzie, że osoby proszą mnie o przysługi. Tutaj ukierunkowujemy nasze emocje właśnie na to, co ktoś robi. I popatrz na jeszcze jeden przykład. Odio a la gente que miente. Nienawidzę ludzi, którzy kłamią. Odio que la gente mienta. Nienawidzę, że ludzie kłamią. Tutaj znowu możemy powiedzieć, że zmieniliśmy obiekt naszej nienawiści, ale z drugiej strony zauważ, że te zdania nie są w pełni równoważne. Odio a la gente que miente wyraża to, że nienawidzimy tych, którzy kłamią, a tych, którzy nie kłamią, nie. Natomiast drugie zdanie kładzie bardziej nacisk na kłamliwą naturę człowieka. Na sam koniec chciałem dodać, że jeżeli materiał Ci się podobał, jeżeli doceniasz moją pracę, bardzo będę wdzięczny za polajkowanie tego materiału, za subskrypcję kanału i ewentualny komentarz. Możesz na przykład dać upust swojej kreatywności i napisać kilka zdań po hiszpańsku na temat tego, co Cię martwi, co Ci się podoba, co lubisz, a co Cię wkurza. Możesz też zaproponować materiał, który chciałbyś bądź chciałabyś ujrzeć na tym kanale. Dziękuję Ci bardzo i życzę Ci wszystkiego dobrego w nowym roku. Hasta luego!